Witamy Państwa bardzo serdecznie już w piątym odcinku na kanale Polus TV w serii Loża Gwiazd. A z Wami Wasz ulubiony prowadzący Jakub Polus, a z mojej lewej strony jest Paweł Kmieć, kapitan nie najmłodszych, którzy grają w czwartej lidze na Playarenie. Witaj, Paweł.
Witaj, Kuba.
No to tak na początek chciałbym się dowiedzieć i wy pewnie, jak powstali nie najmłodsi i skąd taka nazwa w ogóle?
No to nazwa powstała z tytułu naszego wieku. Jak uzupełniałem listę graczy do turnieju Huta Champions League w zeszłym roku, 2019, to zobaczyłem nasze pesele. No i chyba nie miałem możliwości, żeby dać innej nazwy, no i stąd nazwa Nie Najmłodsi. Tam nasza średnia wieku na tle innych drużyn była dość wysoka, no i taka ta nazwa się przyjęła. Chłopaki z drużyny ją zaakceptowali, no i tak jest.
To tak już skoro o wieku mówimy, to jaka była wasza średnia wieku?
W zeszłym roku mieliśmy średnią wieku około 38,7, o ile się nie mylę, no to w tym roku mamy 39,7. Prawie już średnio mamy prawie 40 lat. No.
A w ogóle jak się dowiedzieliście o Hucie Champions League?
Na forum, na którym się zbieramy na niedzielne gierki, takie prywatne, amatorskie, kolega umieścił link, że jest właśnie taki turniej organizowany. No i tak od słowa do słowa zdecydowaliśmy z chłopakami, że weźmiemy w nim udział. No i braliśmy w nim udział, także bardzo dobry turniej, bardzo dobrze wspominamy.
Bo właśnie jak zostaliście wylosowani do grupy A, to trafiliście do grupy z BJM-em, z Królewscy Kraków, którzy grają też na Playarenie, i z Banfurdem, którzy grają w Business League. Serdecznie pozdrawiamy te ekipy.
No, my tak prawdę mówiąc, no nie znaliśmy w ogóle tych ekip, no bo pierwszy raz braliśmy udział w turnieju. W Playarenie jeszcze wtedy nie graliśmy, dopiero od tego sezonu. Także nie wiedzieliśmy tak prawdę mówiąc, z kim mamy do czynienia. No trochę zweryfikowały się te nasze niewiadome w momencie, jak zagraliśmy pierwszy mecz z Królewskimi, co uważam, że była bardzo mocną ekipą, także dużo mieliśmy szczęścia, że z nimi wygraliśmy. No i pierwsze minuty meczu, no nie byliśmy przekonani, że nam się uda ich pokonać i w sumie nie wiedzieliśmy do końca, co my robimy na tym turnieju, bo chłopaki byli naprawdę bardzo mocną ekipą. No i tak na początku te nasze szanse ocenialiśmy raczej nisko, że raczej przyjdziemy, zagramy fajny turniej, dobrze się będziemy bawić, a wynik był drugorzędną sprawą. No, trochę się zmieniło, jak się udało ten pierwszy mecz wygrać, no ale ekipy rzeczywiście na tym turnieju były bardzo mocne, także nie byliśmy do końca pewni, czy uda nam się z grupy wyjść.
A jaka drużyna zapadła wam w pamięć właśnie na Hucie i czy podczas tych meczy był jakiś wymagający rywal?
No, wszyscy byli, naprawdę wszystkie ekipy były bardzo mocne, ale tak najmocniej, najlepiej pamiętamy z najtrudniejszych przeciwników to byli właśnie Królewscy, pierwszy mecz, może dlatego, że pierwsi, ale naprawdę to była bardzo mocna ekipa. BJM też byli wybitni. No i też się pomęczyliśmy trochę z Oldboyami, czy Oldboysami. Naprawdę też mocna ekipa, także chyba te trzy mecze zapadły nam najbardziej w pamięć, bo i były to mecze o stawkę, no i rzeczywiście chłopaki byli bardzo mocni.
A po Hucie Champions League co się z wami stało? Bo jak słyszałem, to zgłosiliście się do Playareny i zaczynacie rywalizację w czwartej lidze. Jak wam tam idzie? Jak oceniacie swoich rywali?
No właśnie tak właśnie po Hucie Champions League nabraliśmy trochę smaku na to, żeby wziąć udział w innym jakimś tam lidze, turnieju. No i ta Playarena się tak nawinęła, także tam się zapisaliśmy. No na razie w tej Playarenie idzie nam bardzo dobrze, bo na 7 meczy wszystkie 7 udało nam się wygrać, także jest w porządku. Trochę mamy problem teraz, żeby się umówić na inne spotkanie, może z powodu zimy. No nikt nie chce z nami grać, jest taki problem. Wydaje mi się, że to przez pogodę, także może już będzie trochę lepiej. No tam poziom wiadomo, no to jest czwarta liga, no to poziom jest troszkę niższy, no na pewno niższy niż na turnieju Huta Champions, ale no dobrze się tam bawimy, no bardzo lubimy Playarena, także jest w porządku. A czy wyjdziemy do wyższej ligi, no to zobaczymy.
Życzę wam tego. A teraz chciałbym się dowiedzieć, bo oprócz Playareny zgłosiliście się też do Pucharu Krakowa i do Pucharu Niższych Lig. W Pucharze Krakowa zostaliście wylosowani do grupy D z pierwszoligową drużyną Banda Świrów i z drugoligowym zespołem, to jest Pustynne Piżmowoły. A w Pucharze Niższych Lig to są do grupy G trafiliście z Muszkieterami i KS Cisowianką. Jak oceniacie swoich rywali?
My nic o nich nie wiemy. Patrzyliśmy tylko na przekrój wiekowy, że są znacznie młodsi od nas, jak w sumie każda drużyna. Także jeszcze nie wiemy, w ogóle nie myśleliśmy na ten temat, bo jeszcze żadnego meczu z nimi nie rozegraliśmy. Ale patrząc po ich statystykach na stronie Playareny, no to są to mocne ekipy. Także spodziewamy się wszystkiego. Ale prawda jest taka, my tam gramy dla przyjemności, nie dla wyników. Staramy się jak najlepiej wypaść. Jak się uda wygrać, to będziemy się bardzo cieszyli, ale jak przegramy, no to oczywiście tam świat się nie zawali. Ale na pewno damy z siebie wszystko, żeby wypaść jak najlepiej.
No to tak jeszcze przed zakończeniem chciałbym się dowiedzieć i wrócić do Huty Champions League, bo skoro zdobyliście mistrzostwo, to czy możemy się spodziewać w 2020 roku, że się znowu zgłosicie i będziecie bronić tytułu?
Słuchajcie, no na dzień dzisiejszy to czekamy do sierpnia, żeby ten turniej się odbył. Jestem przekonany, że będziemy zapisani jako pierwsi. Także no, na pewno w tym turnieju weźmiemy udział, chyba że coś się niesamowitego zdarzy, chyba że meteoryt spadnie, ale na dzień dzisiejszy to czekamy na ten turniej. No, turniej był zorganizowany świetnie, no, ekipy były wybitne, także wspominamy go do dzisiaj na każdej gierce co niedzielnej. No i czekamy. No. Nie wiem, czy nam się uda tytuł obronić, bo w zeszłym roku też trochę szczęścia mieliśmy. Trochę szczęścia mieliśmy, że się to udało wygrać, to bez wątpienia. A w tym roku, no to jeżeli szczęście dopisze umiejętności, no i nikt się nam z ekipy nie wykruszy, no to oczywiście, że powalczymy, żeby ten tytuł utrzymać, ale no wszystko się może zdarzyć.
No to teraz już tak na zakończenie, jak to ma miejsce w poprzednich rocznikach, to jakie nie najmłodsi zajmą miejsce na koniec sezonu w czwartej lidze i gdzie dojdziecie w Pucharze Krakowa i w Pucharze niższych lig?
No, <clears throat> tak jak mówiłem, nie gramy tam o wynik, gramy po to, żeby się dobrze bawić, ale tak realnie patrząc, to wydaje mi się, że w czwartej lidze, tak po dotychczasowych meczach, mamy szansę, żeby wyjść z ligi czwartej, żeby pójść wyżej, ale to się wszystko okaże. Pozostałe mecze będą weryfikujące. A w pucharach, do których się zapisaliśmy, Puchar Niższych Lig, jest duża szansa, że z grupy wyjdziemy, a w Pucharze Krakowa to jak wyjdziemy z grupy do fazy pucharowej, to będzie nasz bardzo duży sukces. Także wcale pewności nie mamy, czy to się uda. Spokojnie, damy z siebie wszystko, ale żadnych tam specjalnych oczekiwań od siebie nie mamy. Wszystko zweryfikuje boisko.
No to dzięki już za poświęcony czas, że postanowiłem się tu z nami dzisiaj spotkać. No i do zobaczenia na boisku, albo jak mam nadzieję, na Hucie Champions League.
Na pewno. Dzięki.
A do widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji. Jeśli macie jakichś nowych kandydatów do Loży Gwiazd, to napiszcie to na dole w komentarzu i do zobaczenia już niebawem.